We Wrocławiu przeprowadzono sekcję zwłok Magdaleny Żuk, Polki, która w tajemniczych okolicznościach zmarła w Egipcie. Sekcja trwała 6 godzin. Pobrano próbki do dalszych badań. Teraz trzeba czekać na wyniki i odpowiedź na pytanie, czy młoda kobieta mogła być pod wpływem narkotyków. Ustalenie tego będzie bardzo trudne, bo Polce najprawdopodobniej przetoczono krew. Monika Zalewska.
Zakład Medycyny Sądowej we Wrocławiu w obstawie policji i kamer.
Podjęliśmy decyzję o tym, żeby wzmocnić w tym miejscu patrol, tak aby czuwać nad ładem i porządkiem.
To tutaj dzisiaj została przeprowadzona sekcja zwłok Magdaleny Żuk, Polki, która zmarła w Egipcie po tym, jak miała wyskoczyć ze szpitalnego okna. Ciało 27-latki do Polski przyleciało wczoraj.
Uczestniczyliśmy w sekcji, ale nie będziemy żadnych szczegółów zdradzać.
Po 6 godzinach pełnomocnicy rodziny opuścili Zakład Medycyny Sądowej.
Nie róbmy już tego spektaklu.
Rzecznik prokuratury wydała jedynie komunikat. W trakcie sekcji pobrano próbki do dalszych badań histopatologicznych, biologicznych oraz toksykologicznych. Teraz trzeba czekać na wyniki.
W ciągu 2-3 dni powinny być one znane.
Tomasz Igras, lekarz medycyny sądowej, tłumaczy, że ta sekcja może dać odpowiedź na jedno podstawowe pytanie.
Czy ofiara była pod wpływem działania środków, które mogły zaburzyć jej zachowanie, skutkujące jej zgonem? I w zasadzie tyle.
Dopalacze czy narkotyki można wykryć nawet po miesiącu od śmierci.
Oni tutaj mają różne sztuczki, tam wiesz, miejsca.
Ale krótko po śmierci pojawiła się informacja, że Polka po upadku z okna miała przejść transfuzję krwi.
W przypadku transfuzji, w tym przypadku krwi, doszło do obniżenia stężenia, mogło dojść do obniżenia stężenia ewentualnych substancji toksycznych.
Wczoraj w Zakładzie Medycyny Sądowej w Warszawie wykonano też badanie tomografem komputerowym.
Badanie to ma na celu określenie stanu układu kostnego, tkanek miękkich oraz organów wewnętrznych.
To druga sekcja zwłok. Pierwsza została przeprowadzona w Egipcie w obecności polskiego prokuratora i specjalisty Zakładu Medycyny Sądowej. Co ciekawe, wyniki sekcji przeprowadzonej w Egipcie mogą się różnić od tych wykonanych w Polsce.
Poszerzona technika sekcyjna, nawet w przypadku wykonania sekcji po sekcji, może zawsze wykazać nowe okoliczności dotyczące zgonu.
Po wynikach sekcji zwłok przeprowadzonych w Egipcie wiemy tylko tyle, że na ciele kobiety ujawniono obrażenia odpowiadające upadkowi z wysokości.
Na obecnym etapie postępowania te wersje są weryfikowane, gromadzone są wszystkie dowody, aby w sposób jednoznaczny i kategoryczny określić przyczynę śmierci Magdaleny Rzet.
Od początku śledztwa pod uwagę branych jest kilka wersji zdarzeń: samobójstwo, handel ludźmi i zabójstwo. Monika Zalewska, Wydarzenia.